Dziś przyjrzymy się dolarowi amerykańskiemu, a konkretnie indeksowi dolara amerykańskiego, który od końca marca znalazł się pod silną presją. Wczoraj zarówno Fed, jak i wieczorne, właściwie nocne wystąpienie Bidena bardzo skutecznie osłabiły amerykańską walutę. Póki co rynek w ostatnim spadku układa się półkami i dopóki szczyt na poziomie 953 punkty nie zostanie wybity, nie ma co myśleć o wzroście amerykańskiej waluty do szerokiego koszyka walut. Poza tym MACD z górki, generując sygnał sprzedaży, ponownie znalazł się pod poziomem 0, a więc nie ma na razie żadnego sygnału do tego, aby w dłuższej perspektywie indeks dolara zyskiwał na wartości. Patrząc na wykres miesięczny, zostało jeszcze półtora dnia do końca miesiąca, jednak te półtora dnia już nie bardzo wpłynie na kształt świeczki miesięcznej. To też po 3 miesiącach korekty mamy wymalowaną świeczkę objęcia bessy, a kontynuacja w przyszłym miesiącu spadków powinna sprowadzić indeks dolara na niższe poziomy. Kolejnymi poziomami wsparcia to potencjalne dołki 944,50 i 943,80. Jednak to, co dzieje się ostatnio na amerykańskiej walucie, trudno oczekiwać, żeby dość gwałtownie odreagowała wzrosty. MACD na wykresie tygodniowym znajduje się cały czas pod poziomem 0, a korekta, która wynikała, znaczy która może nie wynikała, ale była potwierdzana wzrostem histogramu MACD, chyba została zakończona i czeka nas kolejny impuls spadkowy już w przyszłym miesiącu. Histogram przyjmuje coraz niższe wartości i prawdopodobne zejście poniżej zera jest utrzymane w mocy. To też na następne dni i tygodnie należy spodziewać się osłabienia amerykańskiej waluty, a szczególnie widać to na parze z dolarem australijskim, z funtem brytyjskim czy ze wspólną walutą.